Cześć, z tej strony Szakal i zachęcam Was dzisiaj do obejrzenia kolejnego ciekawego odcinka na kanale VideoTesty. Na mój stół trafił ostatnio Galaxy S siedem Edge wraz z akcesoriami w postaci zegarka Gear S dwa, gogli Gear V R i słuchawek Level On Wireless. Pokrótce opiszę Wam sam telefon, a także to, co razem z nim przyszło do nas w potężnej walizce od firmy Samsung. Jeżeli ten film Wam się spodoba, to nie zapomnijcie kliknąć łapki w górę, a tymczasem zapraszam do oglądania. Dostajemy od Was spory odzew, aby zająć się smartfonem Galaxy S siedem w wersji Edge, dlatego zdecydowaliśmy, że oprócz tej prezentacji przygotujemy osobny odcinek, w którym odpowiemy na nurtujące Was kwestie. Jeżeli więc macie jakiekolwiek pytania dotyczące tego smartfona, to śmiało zostawcie je w komentarzu poniżej. Jeżeli jeszcze nie widzieliście naszej szczegółowej recenzji Samsunga Galaxy S siedem, to możecie to zrobić teraz, klikając w kartę, która wyświetla się w prawym górnym rogu. Galaxy S siedem Edge jest znacząco większy od wersji Flat oraz kilka gramów cięższy. Największą różnicą jest zaoblony z obu stron ekran Super AMOLED, który ma przekątną pięć i pół cala. Rozdzielczość jest zaś taka sama, dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści pikseli. Drugą specyficzną właściwością Edge'a jest znacznie pojemniejszy akumulator trzy tysiące sześćset miliamperogodzin. W tym miejscu od razu zaznaczę, że jego wydajność jest odrobinę większa niż w przypadku edycji Flat, co oznacza, że przy odpowiednim natężeniu użytkowania nie będziecie musieli ładować telefonu każdej nocy. Jakość wykonania i spasowanie elementów stoi na najwyższym poziomie i nie zauważymy jakichkolwiek niedoskonałości w metalowym korpusie czy taflach szkła Gorilla Glass ochraniających tył i przód urządzenia. Galaxy S siedem Edge to przede wszystkim ekran krawędziowy. Po jego rozwinięciu ukaże się wielofunkcyjny aplet paneli. Kilka polskich portalów, jak na przykład sport kropka p l, zrobiło już swoje edycje pasków informacyjnych. Podstawowe panele to Apps Edge, czyli skróty do aplikacji, Tasks Edge, gdzie można ustalić szybkie linki do wybranych funkcji smartfona czy konkretnych akcji, które ma on wykonać, People Edge, na którym wybieramy pięć ulubionych kontaktów, dzięki czemu w prosty sposób będzie można wykonywać połączenia lub wysyłać wiadomości czy emoji, o ile odbiorca również posiada urządzenie z linii Edge. Kolejny panel zawiera w sobie trzy funkcje: skrótu do latarki, kompasu, a także bardzo praktycznej miarki. Przydatne są także zakładki pogody czy briefu wydarzeń z kalendarza na dany dzień. Funkcje i kolejność opcji panelu można dowolnie zmieniać w ustawieniach. Dopełnieniem funkcjonalności krawędzi są możliwość wyświetlenia paska powiadomień przy wyłączonym ekranie, a także podświetlenie krawędzi podczas kiedy dzwoni do nas ktoś z listy pięciu ulubionych kontaktów. Wśród użytkowników S siedem Edge pojawiają się dwie skrajne opinie. Jedni uważają, że zaoblone krawędzie ułatwiają chwyt i sprawiają, że telefon lepiej leży w dłoni, drudzy z kolei twierdzą, iż takie rozwiązanie może przyczynić się do wyślizgiwania się urządzenia z ręki. Najlepiej więc przetestować to na własnej skórze, na przykład w Samsung Brand Store.
Jednakowoż faktem jest, że jeżeli trzymamy telefon w obu dłoniach naraz, na przykład pisząc wiadomość, to czasami wychwytuje on dotyk na krawędzi zamiast na ekranowej klawiaturze. Rozmiar urządzenia jest mimo wszystko optymalny, to też nie ma problemu ze zmieszczeniem S siedem Edge w kieszeni czy niewielkiej torebce. Wielką zaletą tego smartfona jest zastosowany aparat dwanaście megapikseli z technologią Dual Pixel, który pozwala na łapanie ostrości w dosłownie ułamku sekundy. Jakość zdjęć jest powalająca. Tutaj możecie zobaczyć kilka przykładów, a więcej próbek znajdziecie w pełnej recenzji Galaxy S siedem, jak i rozwinięciu tego filmu na portalu videotesty kropka p l. Rok dwa tysiące szesnasty jest rokiem wirtualnej rzeczywistości. Do popularyzacji tego trendu przyczyniła się również firma Samsung za sprawą gogli Gear V R. Były one dołączane do zamówionych w przedsprzedaży S siedem. Już w zeszłym roku na kanale Videotesty testowaliśmy ten gadżet, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście, jak Gear V R spisuje się w praktyce, to koniecznie obejrzyjcie poprzednie filmy. Jeśli jesteście bardzo zaciekawieni tym tematem, to sprawdźcie inne nasze produkcje traktujące o wirtualnej rzeczywistości. Aby korzystać z V R w wykonaniu Samsunga, należy mieć kompatybilne urządzenie i niekoniecznie musi być to Galaxy S siedem. Odpowiednie są też smartfony S sześć, S sześć Edge i Edge Plus oraz Note pięć. Jakość wykonania gogli jest wysoka. Całość została wykończona dobrze spasowanym sztucznym tworzywem. Instalacja telefonu jest bardzo prosta. Wystarczy umieścić go w podstawce z wtykiem micro U S B. Rzeczywistość wirtualna odbija się na baterii, dlatego w goglach zintegrowano gniazdo do ładowania umieszczone u dołu obudowy. W ważącym zaledwie trzysta osiemnaście gramów Gear V R zastosowano dwie wysokiej jakości soczewki, które wraz z ekranem Q H D smartfona tworzą pole widzenia o kącie dziewięćdziesięciu siedmiu stopni. Po prawej stronie znajdziemy panel dotykowy używany do nawigowania po menu i aplikacjach. Obok niego znajduje się przycisk powrót. U góry znalazło się pokrętło pozwalające dostosować ostrość, dlatego z Gear V R mogą korzystać również osoby mające wadę wzroku. Gear V R wyposażono w specjalną, miękką nakładkę, dzięki czemu ich noszenie jest wygodne. Kiedy się zużyje, można ją wymienić, gdyż mocowana jest na rzep. Gogle trzymają się na głowie dzięki pasom poprzecznym i podłużnym. Podczas korzystania z Samsung Gear V R zalecamy pozostać w pozycji siedzącej, przynajmniej na początku przygody z wirtualną rzeczywistością. Pamiętajcie także, aby nie zakrywać przedniej części ochronną przykrywką dołączoną do opakowania, gdyż pozbawiacie się wtedy interesującej funkcji Pass-Through Camera, która pozwala widzieć przez obiektyw kamery, kiedy gogle mamy na głowie. Smartwatch Samsung Gear S dwa bez wątpienia zwiększa poziom produktywności posiadacza Galaxy S siedem. Najnowszy inteligentny zegarek koreańskiego producenta jest bardzo ładny. Wyposażono go w niewielki ekran Super AMOLED z funkcją Always On o przekątnej jeden i dwie dziesiąte cala, a rozdzielczość wyświetlania wynosi trzysta sześćdziesiąt na trzysta sześćdziesiąt pikseli. Prezentujemy skórzaną wersję Classic, która wyróżnia się tym, iż jest kompatybilna ze standardowymi dwudziestomilimetrowymi Paskami. Zegarek wykonano ze stali nierdzewnej, co wpływa pozytywnie na aparycję, ale także na wytrzymałość. Dzięki temu na obudowie nie widać praktycznie żadnych śladów użytkowania. Obecny na froncie stalowy, obracany pierścień jest razem z ekranem dotykowym głównym narzędziem nawigacji po interfejsie. Użytkownik do dyspozycji otrzyma autorski system o nazwie Tizen. Obsługę ułatwią dwa przyciski boczne, powrót oraz home, który służy także jako skrót do listy aplikacji. Zegarek ma wymiary czterdzieści trzy i sześć na trzydzieści trzy i dziewięć na jedenaście i cztery milimetra i waży zaledwie czterdzieści dwa gramy, a gabaryty różnią się w zależności od wersji urządzenia. Obudowa objęta jest certyfikatem I P sześćdziesiąt osiem, który gwarantuje odporność na szkodliwe działanie pyłów oraz wody do półtora metra głębokości przez trzydzieści minut. Szkło pokrywające ekran to odporne na zarysowania Corning Gorilla Glass trzy. Gear S dwa napędza dwurdzeniowy układ Exynos trzydzieści dwa pięćdziesiąt taktowany zegarem jednego gigaherca, którego wspierają pięćset dwanaście megabajtów pamięci RAM, cztery gigabajty pamięci wewnętrznej oraz grafika Mali czterysta M P dwa. Na pokładzie zegarka znalazły się moduł N F C, ładowania bezprzewodowego i Bluetooth w wersji cztery jeden, a także chip Wi-Fi w standardzie osiemset dwa jedenaście N. Miejsca starczyło również na silniczek wibracji, akcelerometr, żyroskop, pulsomierz oraz barometr. Akumulator ma pojemność dwieście pięćdziesiąt miliamperogodzin, ładowany jest bezprzewodowo za pomocą dołączonej do opakowania podstawki z magnesem i gniazdem micro U S B. Żywotność baterii to w zależności od użytkowania od jednego do dwóch dni. Gear S dwa jest kompatybilny nie tylko z Galaxy S siedem, ale również z innymi smartfonami Galaxy, jak i telefonami pozostałych producentów. Lista kompatybilności dostępna jest na stronie Samsunga. Gear S dwa jest solidnie wykonany i dobrze leży na nadgarstku. Menu główne podzielone jest na slajdy, z czego główny to tarcza zegarka. Przesuwając metalowy pierścień w lewo ujrzymy ostatnie powiadomienia, z kolei poruszając nim w prawo napotkamy widżety, których rodzaj, ilość i kolejność możemy dowolnie zmieniać. Są to na przykład pogoda, wydarzenie z kalendarza, krokomierz, ostatni pomiar tętna, skrót do odtwarzacza muzyki czy zegar światowy. Przytrzymanie palca na ekranie głównym pozwoli na modyfikację stylu tarczy z poziomu zegarka. Po przesunięciu palcem w dół po ekranie wysunie się obszar, na którym wyświetlony jest aktualny stan naładowania zegarka oraz skróty do odtwarzacza muzyki, trybu samolotowego i nie przeszkadzać, a także regulacji poziomu jasności wyświetlacza. Dolny przycisk odpowiada za przejście do listy aplikacji, po której nawigować można za pomocą pierścienia lub panelu dotykowego. Na niej znajdziemy między innymi pogodę, S-Voice, kalendarz, S-Health, telefon i S M S, które pozwolą na wykonywanie połączeń i wysyłanie wiadomości tekstowych, alarm, odtwarzacz muzyki i galerię, dzięki którym będzie można otworzyć pliki przesłane do wewnętrznej pamięci zegarka, a także mapę Here czy funkcję Znajdź telefon. W codziennym użytkowaniu odpowiadanie na wiadomości tekstowe czy facebookowe za pomocą głosu, emot ikon czy nawet pisania z poziomu zegarka bardzo ułatwiają życie. Odbieranie lub rozłączanie połączeń też się przydaje, bo wykluczamy potrzebę wyjmowania smartfona z kieszeni. Interesujące jest także wrzucanie muzyki wprost do pamięci zegarka i słuchanie jej przez Bluetooth nawet wtedy, gdy nie mamy przy sobie telefonu. Z poziomu ustawień użytkownik ma dostęp do możliwości zmiany tarczy zegarka, poziomu jasności ekranu oraz czasu jego podświetlania, czy rodzaju i wielkości czcionki. W segmencie wyświetlacza uruchomimy lub wyłączymy funkcję ekranu Always On, która będzie stale wyświetlać na tarczy aktualną godzinę. Zmianie podlegają także natężenie wibracji, gesty i skróty, a także ustawienia połączeń w postaci możliwości odbierania głosem. W preferencjach znajdziemy także przełączniki łączności bezprzewodowej Bluetooth i Wi-Fi oraz N F C. Ponadto istnieje możliwość ustawienia blokady ekranu, zmiany metody wprowadzania tekstu oraz opcja oszczędzania energii. Wszystkich zmian można dokonać również za pomocą aplikacji Samsung Gear na smartfonie, która dostępna jest w sklepie Play. Level On to nauszne słuchawki bezprzewodowe. Zintegrowano w nich dwa czterdziestomilimetrowe przetworniki z dwuwarstwową membraną o impedancji czterdziestu jeden ohmów. Łączą się one ze smartfonem poprzez Bluetooth cztery jeden. Zasięg, jaki dzięki tej technologii możemy uzyskać, wynosi do dziesięciu metrów. Producent do zestawu dołącza przewód mini jack, który pozwoli na dalsze korzystanie z urządzenia po rozładowaniu baterii. Słuchawki wyposażono w system aktywnej redukcji szumów i dźwięków otoczenia. Rozwiązanie działa bardzo sprawnie i skutecznie izoluje dźwięki dobiegające z zewnątrz, dzięki czemu jakość doświadczeń muzycznych jest jeszcze wyższa. Producent zapewnia, że czas odtwarzania muzyki z włączonym trybem aktywnej redukcji szumów wynosi do dziesięciu godzin, z kolei w przypadku uruchomionego samego protokołu Bluetooth okres wydłuży się do osiemnastu godzin. Czas rozmów z włączoną funkcją A N C jest analogiczny, natomiast bez redukcji wydłuży się do dwudziestu godzin. Złącze audio znajduje się na lewej słuchawce, natomiast gniazdo micro U S B używane do ładowania umieszczono po stronie prawej. Słuchawki Level On nie są zbyt duże, ważą nieco ponad dwieście gramów. Nauszniki poprawnie przylegają do małżowin, ale nie naciskają na głowę zbyt mocno. Charakterystykę brzmieniową określiłbym jako neutralną, skłaniającą się nieco w stronę jasnej. Oznacza to, że odrobinę bardziej uwydatnione są tony średnie i wysokie, z kolei niska barwa jest mniej zauważalna. Można to jednak bardzo łatwo skorygować za pomocą korektora wbudowanego w specjalną aplikację Samsung Level lub w nasz odtwarzacz muzyki. Działają one niezależnie od siebie. W programie tym można również sterować głośnością, sprawdzić poziom naładowania baterii, a także uruchomić takie opcje jak Sound with Me, pozwalające na synchronizację odtwarzania dźwięków z innymi urządzeniami Samsung Level. Słuchawki mogą być również nośnikiem powiadomień, jeżeli taką funkcję uruchomimy w aplikacji. Ze sprzętu korzysta się bardzo wygodnie, nie tylko ze względu na komfortowe pady i miękko wykończony pałąk słuchawek, ale także poprzez wzgląd na rozwiązania praktyczne. Mowa o panelu dotykowym zlokalizowanym na prawej słuchawce, gdzie za pomocą gestów możemy uruchamiać lub wstrzymywać odtwarzanie, przesuwać utwory, regulować głośność oraz odbierać i odrzucać połączenia głosowe. Obsługa słuchawek Level On jest zatem wyjątkowo prosta. To byłoby na tyle w tym odcinku. Dajcie znać poniżej, co wy sądzicie o Galaxy S siedem Edge oraz akcesoriach przedstawionych w tym filmie. Jeżeli ten materiał wam się spodobał, to zostawcie palec w górę i udostępnijcie go na Facebooku. Dzięki serdecznie za uwagę, to tyle z tego miejsca, do usłyszenia kolejnym razem. Na razie, pa pa!